Spotkanie opłatkowo-noworoczne Katolickiego Radia Zamość w tym roku to przede wszystkim spotkanie wyrażające wdzięczność. Ja z ogromnym takim pragnieniem powiedzenia dziękuję chcę powiedzieć wszystkim, którzy tutaj dzisiaj byli, a byli pracownicy, współpracownicy, przyjaciele, i samorządowcy, i przedsiębiorcy, i słuchacze. Ci również, co na co dzień tworzą to nasze Katolickie Radio Zamość, co przychodzą codziennie prowadzić modlitwę, koronkę do Bożego Miłosierdzia, różaniec. To taki dzień wspólnej jedności i z pasterzem naszego Kościoła diecezjalnego, księdzem biskupem Marianem Rojkiem, ze wszystkimi kapłanami, którzy także uczestniczą w tworzeniu naszej diecezjalnej rozgłośni. Chcę powiedzieć przede wszystkim dziękuję za waszą obecność, za życzliwość, za dobroć waszego serca, które okazujecie naszej rozgłośni. Dziękuję za to, że dzisiaj mogłem usłyszeć po raz kolejny, że radio się rozwija, że radio coraz bardziej profesjonalnie nadaje audycje. To dzięki wam, drodzy słuchacze, dobrzy dobroczyńcy, sympatycy i przyjaciele naszej rozgłośni. Dziękuję wam za to wszelkie dobro i Pan Bóg niech wam obficie w tym nowym roku 2015 błogosławi.
Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Spływa wieczór, niepewność wszędzie czai się groźnie. Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Święty wieczór w stajence rodzi się Bóg. Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Spływa wieczór, niepewność wszędzie czai się groźnie. Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Święty wieczór w stajence rodzi się Bóg. Osied losu nam mroki oddal, ciężkie wyroki, przyślij pierworodnego, daj nam Syna swojego. On nam prawdę wyjawi, On nas Ich wybawi. On przyniesie nadzieję, On miłością ogrzeje. Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Spływa wieczór, niepewność wszędzie czai się groźnie. Cicho, cicho, cicho i śnieżnie pola ścielą się mroźnie. Święty wieczór w stajence rodzi się Bóg.